Niestety bardzo szybko te napisy wracają, bo nikt konsekwentnie nie walczy z tą plagą. Złapani na gorącym uczynku graficiarze są zwalniani lub karani bardzo niską grzywną, bo ich czyn ma ponoć małą szkodliwość społeczną. I wandale śmieją się w twarz zarówno strażnikom miejskim, policjantom i ludziom, którzy zamalowują ich wątpliwej jakości dzieła. Nie egzekwowano, nie egzekwuje się też obowiązku utrzymania budynków w czystości. Przyznaje się raczej właścicielom, że oni nie ponoszą odpowiedzialności za nieruchomość i nie można ich karać za zniszczone czy brudne elewacje. To bzdura. Macie Państwo środki, żeby, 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 żeby przeciwko temu e, przeciwdziałać. Niestety w Łodzi nikt nie odpowiada za brud. Nie ma winnych niszczenia mienia, a miasto wygląda jak straszny liść. Niedawno, bo kilka tygodni temu, mieszkańcy Łodzi uznali, że żyją w najbrudniejszym mieście w Polsce. Proszę Państwa, to są, to są takie informacje, to już nie jest tak, że ktoś mówi, że ktoś przyjeżdża i ktoś nam mówi, że jest brzydko, że jest brudno, że jest paskudnie. Po prostu e, sami to widzimy i sami o tym krzyczymy w zasadzie. To, co w tej chwili Państwo widzicie na, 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 na tych fotografiach, tak wygląda Łódź. Naprawdę my nie wybieramy tych zdjęć. Jeden z naszych kolegów ze Stowarzyszenia Instytut Tolerancji wyszedł na chwilę na miasto i zrobił trzysta tych zdjęć. To nie jest tak, że jest ich kilka i że to są tacy ludzie, którzy z uporem maniaka powtarzają zróbmy coś. Naprawdę nie można się do, z tego, do tego uśmiechać, chociaż niektóre być może sprawiają zadziwienie, że można takie rzeczy pisać. Mogę ze smutkiem skonstatować niestety, że dwudziestego pierwszego marca, dwudziestego pierwszego marca kolejni prezydenci i wiceprezydenci Łodzi, radni i posłowie chwytają za pędzle, ale dwudziestego drugiego marca zapominają o problemie. A powinno być odwrotnie. Z tą plagą Łodzi należy walczyć bez ustanku trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Co roku apelujemy, by coś z tą plagą zrobić. Apelujemy trochę bezskutecznie, ale z uporem maniaka, że może coś to zmieni. Ale bez Państwa decyzji, bez konkretnych działań, bez karania i egzekwowania kary nic się nie zmieni. Tym razem przyszliśmy do Rady Miejskiej, bo już zaczęliśmy się bać, że nie widzicie, jak wygląda Łódź.
Proszę zrobić sobie mały eksperyment w domu. Wystarczy wyjść na kilka minut, wziąć komórkę na swoje osiedle, obok swojego domu. Nawet mo- może nie w tych bardzo ekskluzywnych dzielnicach, ale w tych powiedzmy średnio ekskluzywnych, na przystankach autobusowych. Proszę zobaczyć mury kościołów, mury cmentarzy. Wyglądamy koszmarnie. Takie zdjęcia y, przygotowaliśmy w formie pocztówek. Te pocztówki nazwaliśmy y, Ulice Hańby. To prawda, że jest to negatywny obraz, wizerunek Łodzi i niekoniecznie chcemy pokazywać go innym, tym ludziom, którzy są spoza Łodzi. Niekoniecznie chcemy je wysyłać na zewnątrz. Chcemy je wysyłać tutaj, do naszych radnych, do naszych prezydentów, do naszych e, sędziów, którzy karzą, do naszych policjantów, którzy ewentualnie łapią albo zwracają uwagę, do naszych strażników miejskich. Zależy nam na to, żeby zwrócić na to uwagę i rzeczywiście przeciwdziałać temu. Choć nie chcemy pokazywać tego e, i puszczać tego w świat, ale świat, który do nas coraz liczniej przybywa, sam zwraca na to uwagę. Na jednym z amerykańskich portali internetowych jest kilkaset fot zrobionych w Łodzi, tylko i wyłącznie z rasistowskimi napisami. Na jednym z nich jest wiszący gdzieś plakat Łódź proponuje, a obok pod nim jest duża gwiazda Dawida, L K S i kilka wulgaryzmów. Tak nas widzą inni i tak widzimy my siebie sami. Tak widzimy niestety my Łódź, ci, którzy nie zamykają oczu. Mam nadzieję, że Państwo również nie zamkniecie na to oczu i zwrócicie na to uwagę. Panowie i Pani radni, Panowie i Pani prezydenci, macie środki, by to zmienić. Przekazaliśmy, złożyliśmy tutaj apel w imieniu Stowarzyszenia Instytut Tolerancji, który jest organizacją niewielką, ale wiemy, że, że z nami jest bardzo wielu mieszkańców Łodzi. Pokazują to co roku na, podczas Kolorowej Tolerancji, ilu, ilu jest nas. Co możemy więcej zrobić? Możecie Państwo coś zrobić. E, mamy też mm, pewien projekt, pomysł może. Są inne miasta, które coś robią z tym. Łódź może podjąć świadomą akcję upiększania miasta, tak jak zrobiła to Filadelfia czy Lyon. To są pierwsze zdjęcia teraz Filadelfii. Tam została podjęta akcja, podjęta przez miasto, żeby coś z tymi murami zrobić. Oczywiście trzeba do tego zaprosić artystów. Wiadomo, że, że to nie są, to są, to nie są bazgroły, ale można zastąpić te wulgarne napisy artystycznymi pracami, które będą przyciągały do miasta swoją atrakcyjnością, swoją urodą. Możemy zastąpić ten wizerunek zabazgranej, ksenofobicznej Łodzi obrazem miasta przychylnego turyst, artystom i turystom też zresztą. Tym bardziej, że chcemy niedługo ubiegać się o miano miasta kultury. Można to zrobić również z uczniami, można to zrobić z artystami. Można w każdym razie coś zrobić, a nie powiedzieć, że ojej, no nie da, nie da się z tym nic zrobić.
Niestety cały czas przez te siedem lat próbujemy, mieszkańcy coś próbują zrobić, ale nie ma odzewu, nie ma konkretnego działania. Wspaniale, że wychodzimy z tymi pędzlami, ale to jest tylko symbol. Potrzebne są konkretne działania. W przestrzeni Łodzi można zrobić piękne artystyczne murale, które z przyjemnością będą oglądać zarówno łodzianie, jak odwiedzający Łódź goście. Mogą one stać się, tak jak w Filadelfii, turystyczną atrakcją, ale w pierwszej kolejności dodajmy prawdziwą wartość tym, którzy Łódź śledzą. I na koniec jeszcze jeden drobiazg. Nie zostały zrealizowane jak dotąd obietnice kolejnych prezydentów, że w Łodzi znajdą się specjalne ściany dla graficiarzy, dla tych artystów, nie dla tych, którzy malują te bazgroły, które wcześniej było pokazywane. Może na początek w każdej dzielnicy jedna, czyli pięć y, miejsc w Łodzi, to naprawdę niedużo, nie trzeba bardzo dużo pieniędzy. Spróbujmy coś z tym zrobić, bardzo o to apeluję. Bardzo proszę o pomoc, dziękuję za uwagę.
W roku dwa tysiące szóstym na gorącym uczynku zatrzymaliśmy i ukaraliśmy dokładnie dwieście czterdziestu dwóch sprawców tych napisów y, okropnych, chamskich, wulgarnych, które są na łódzkich y, murach. Y, przeciwko ośmiu sprawcom, którzy odmówili przyjęcia mandatu, skierowaliśmy sprawy do Sądu Grodzkiego i domagaliśmy się w tym sądzie zasądzenia dodatkowej kary w postaci pracy na rzecz naszego miasta, naszego społeczeństwa. Sądy wymierzyły kary, ale dodatkowe kar nie, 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 dodatkowe kary nie były nałożone. Wystawiliśmy ponad trzydzieści tysięcy nakazów administracyjnych na administratorów i właścicieli posesji dla przywrócenia tego miejsca do stanu poprzedniego. Krótko mówiąc, zamalowania napisów. Efekty były takie, że najczęściej po siedmiu dniach pokazywały się nowe, często jeszcze bardziej agresywne, jeszcze bardziej chamskie. Strażnik miejski ma tę nieudolność w pracy, że jest oznakowany, umundurowany i widoczny z daleka. Większość tych zatrzymań to byli strażnicy po pracy, którzy wracali do domu albo jechali do pracy po cywilnemu i widzieli sprawców i ich zatrzymywali. Taka jest skuteczność. Tu możliwość o wiele większą mają nieoznakowani policjanci. Zapytajcie Państwo, jakie oni posiadają dane statystyczne i ile jest tych przypadków. I jeszcze jedna rzecz. Sprawcami najczęściej są mieszkańcy tej posesji, tego domu, tego bloku czy tej okolicy. To nie jest tak, że ktoś z Kojen przyjeżdża na Retkinie i maluje nam tam świeżo odnowione elewacje. Mówię to dlatego, że nie dostrzegamy informacji, nie odbieramy informacji od, od lokatorów, którzy widzą, jak dzieci ich sąsiadów to robią. Z powodu obojętności, z powodu strachu, z powodu niewiary w to, że może być to skuteczne.